Proszę usiądź wygodnie i zamknij miękko oczy. Pozwól Twojej świadomości i uwadze wypełnić całe Twoje ciało. Otwórz się na ruch Twojego oddechu. Kiedy bierzesz wdech, poczuj wszystkie sensacje, jakie wdech budzi w Twoim ciele. Kiedy wydech, osiądź bardziej i pełniej w spokoju i bez ruchu. Wdech, aby dać sobie więcej przestrzeni. Wydech, aby spocząć w przestrzeni wewnątrz i wokół Ciebie. Teraz poczuj przestrzeń serca w centrum Twojej klatki piersiowej. Witaj tam uczucie ożywienia przy wdechu, a przy wydechu zwyczajnie pozwól temu być, spoczywając w ogromie czystej świadomości. Rozpocznijmy teraz proces wybaczania.
Przywołaj na myśl kogoś, wobec kogo czujesz żal i nie przebaczyłeś mu jeszcze. To może być ktoś, komu nie jesteś jeszcze gotowy wybaczyć. To jest w porządku. Już sama wola wybaczenia oczyści cię i stworzy więcej przestrzeni i wolności dla ciebie. Pozwoli na lepszy wgląd w całą sytuację. Teraz pozwól twojemu umysłowi na powrót do przeszłości i przypomnij sobie, co ta osoba zrobiła, w jaki sposób spowodowała, że poczułeś się zraniony. Teraz zauważ, jakie są twoje odczucia i wierzenia odnośnie tej sytuacji. Czy czułeś się wtedy odrzucony, niezrozumiany, nieszanowany? Jaka jest najstraszniejsza rzecz, jaka się wtedy wydarzyła? Teraz, kiedy rozmyślasz o tej osobie i tej sytuacji, przywołaj uczucie zrozumienia i miłości do swojego zranionego serca.
Jakiekolwiek emocje się teraz pojawiają, zauważ je. Pozwól im zaistnieć i zaakceptuj je najbardziej jak umiesz. Oddychaj miękko poprzez wszystko, co teraz czujesz. Teraz połóż dłoń na swoim sercu. Daj znak, że jesteś gotów złagodzić emocje i uzdrowić swoje serce. Wyobraź sobie falę energii przepływające od Twojej dłoni do Twojego serca. Falę miłości, zrozumienia, akceptacji i troski. Kiedy umiesz utrzymać swoje serce w poczuciu troski i zrozumienia, możesz łatwiej przenieść swą świadomość ponad tą historię i zobaczyć całość z innej perspektywy. Możesz łatwiej rozpoznać to, co wydarzyło się między wami i w tobie, i to, co pomogło ci stać się kimś, kim jesteś dzisiaj.
Możesz łatwiej zrozumieć powody, dla których ta osoba zachowała się w taki sposób. Teraz, jeśli jesteś gotów zrobić ten kolejny krok, otwórz swój umysł na szerszą świadomość i zrozumienie całej sytuacji. Czy jest możliwe dla Ciebie obejrzeć tę sytuację z punktu widzenia drugiej osoby? Jakie możliwe wierzenia mogły spowodować, że ta osoba zachowała się w sposób, w jaki się zachowała? Jakie przeszłe przeżycia i traumy mogły mieć wpływ na zachowanie tej osoby? Kiedy zobaczysz całą sytuację z punktu widzenia swojego i drugiej osoby, weź głęboki, kochający oddech do swojego serca i wyobraź sobie, że mówisz do tej osoby. Pragnę zrozumieć i zaakceptować Ciebie i tą sytuację. Pragnę wybaczyć, aby nie nosić już dłużej w mym sercu ciężaru i bólu. Dla mojej własnej wolności i szacunku do siebie oraz dla najwyższego dobra nas obojga. Moją intencją jest wybaczyć Tobie.
Weź teraz głęboki wdech do swojego serca i poczuj, jak negatywne uczucia miękną i rozpuszczają się. A z wydechem pozwól, by wszystkie negatywne uczucia związane z tą osobą i całą sytuacją opuściły Twoje serce i Twoje ciało. Pozwól, aby Twój oddech był głęboki, spontaniczny i wolny. Pozwól, aby oczyścił Cię ze wszystkiego, co tak długo w sobie przetrzymujesz. Pozwól, aby pomógł Ci sprowadzić Cię do orzeźwiającej, czystej i niewinnej chwili obecnej. Wiedz, że nieważne, jakie okoliczności mogą się wydarzyć w Twoim życiu, ta chwila obecna zawsze pozostaje czysta. Czysta i niezraniona przez nic i nikogo. Obecna chwila. Miejsce ponad wszystkimi historiami, gdzie nie ma nic do wybaczania i gdzie zawsze wszystko jest dobrze. Weź głęboki, oczyszczający oddech i poczuj wolność bycia, kim jesteś, ponad podziałami na dobro i zło.
Kiedy poczujesz, możesz delikatnie zacząć wychodzić ze stanu medytacji. Zabierz ze sobą to uczucie przestrzeni, wolności i akceptacji, gdziekolwiek teraz idziesz i cokolwiek będziesz robił. Niech będzie to Twoją nagrodą. Jeśli wolisz, możesz kontynuować medytację tak długo, jak chcesz. Dziękuję Ci za wspólną medytację. Bądź szczęśliwy i wolny. Namaste.